Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj omówimy sobie niszczyciel szóstego tieru Monaghan. Jest to okręt typu Farragut, który brał udział podczas II wojny światowej, podczas której został też zatopiony. W trakcie jego służby doszło do przebudowy. Jak pamiętacie, oryginalnie Farragut miał poczwórne wyrzutnie torped tu i tu, i tu miał działa. Wskutek modernizacji dodano tu działa przeciwlotnicze 40 mm Boforsa, dwie poczwórne stanowisko na górze, podwójne na dole, a wyrzutnie torped zmieniono na pięciorurowe. Okręt w grze ma dostępne obie wersje. Możecie sobie wybrać, czy chcecie mieć de facto Farraguta Premium na kadłubie A i wtedy macie, tak jak w oryginale Farraguta, torpedy farragutowe. Czy wolicie mieć po ulepszeniu, wtedy macie niszczyciel torpedowy. Tak to w kadłubie A jest to niszczyciel artyleryjski. Ja wolę mieć skuteczne torpedy i mniej dział niż torpedy zabawki i 4 działa. Farragut to jest dla mnie najgorszy okręt na szóstym tierze i nie chcę powtórki tego. Dobrze. Pancerz, standard, żywotność, no ujdzie. Artyleria fatalna na tym kadłubie, a tamtym standard. Torpedy dobre, bardzo dobre, na tamtym fatalne. Bomby głębinowe, spoko obrażenia, ilość średnia, bardzo dobra pelota. Mamy też rozbicie na tym. Manewrowość dobra. I kamo, no takie se. W wyposażeniu tu bierzemy oczywiście to, to, tutaj w wersji torpedowej to, w wersji artyleryjskiej to. I tu oczywiście to, nie będę milionowy raz powtarzał, czemu nie to. Ciekawe jestem, czy na kadłubie A też mamy opcję z rozbiciem, bym to sprawdził, tak. I tu, i tu mamy rozbicie wymienne na przyspieszacz ładowania torped. I zastanowiłbym się nad tym, ale szczerze wydaje mi się, że ciuteńkę lepiej mieć to i się obronić przed lotnią. Ale to tak kilka procent lepsze mi się wydaje, jest naprawdę do waszego przemyślenia. Kapitan jest zrobiony w ten sposób. Najpierw bierzemy to, potem to, potem to, potem to. Potem to, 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 to i na ostatnią czwórkę bym wziął to. I to by było wszystko. No i cóż, zapraszam do bitwy.
Kurde, na polu jakiś szkwał dosłownie. <laughs> Dawno nie widziałem w środku dnia, jest 18, no, wieczorem, no jest jasno. Takiego deszczu i wiatru, więc jakby były jakieś odgłosy, to przepraszam. 3 panski, 5 krążków, 3 niszczki, podwodniak. Nie ma lotni niestety, żeby wam tą obronę zademonstrować. Taka jest syrena. Raczej nie będziemy się bić o kapa, pójdziemy tędy, potem zawrócimy na kapa, bo z tymi dwoma działkami to się nie nawojujemy za dużo. Całe nasze uzbrojenie główne. Obręcz liczba 5 i 8, także całkiem zacnie. No i trzeba uważać, trzeba uważać tym okrętem, ratować się dymem, uciekać. Już widzę, że nas krążownik nas nie chce wspierać. Frajer ucieka, no cóż, ma taki dobry okręt. Dosłownie jest szaro od deszczu za oknem. <laughs> Nieprawdopodobny przypadek.
Wykryto siły wroga.
Południe Sacha torped nie mamy przeładowanych. To wobec tego na drugą stronę będę wykonywać zwrot. Omaha. Trzeba się oddalić od niej.
Ładowanie silnika włączone.
Właśnie z tego powodu, że nas właśnie wykryła.
Udało się nam tu ładnie wszystko wyminąć. Hawkinsowi bym tak to puścił. No jak nie ma lotni, to wiadomo, że ten przyspieszacz ładowania torped by był lepszy. Dają przyzwoitą prędkość, obrażenia. No tylko że się trochę długo ładują.
Torpedy od dziobu. Torpedy od sterburty.
Ile ich idzie? 6. Czyli to mógł być gniewny, bo Galant ma 8 i Farragut ma 8. Jeszcze tam Omaha idzie. Nic z tego naszego torpedowania nam nie wyszło. Czy jeszcze Deutschland płynie. Wyry niedobrze.
Drużyna przeciwna objęła prowadzenie.
Poczekamy sobie tu chwilę na te torpedy. Nie wiemy, gdzie jest gniewny. A może by też sobie w Deutschlanda poszczelać.
Doładowanie silnika wyłączone.
Ta artyleria to jest taki dodatek. Jak widzicie, wszystko się...
Torpedy od dziobu.
A nie, to był Farragut, czyli pewnie po prostu wyspa zjadła dwie torpedy wcześniej.
Torpedy od bakburty.
Dobra, Omaha padła. Możemy podjąć próbę przejęcia strefy. Tylko gdzie jest ten Deutschland? Aha, Deutschland nie żyje, ale Omaha tak. Można by to przemyśleć. Jakoś sprytnie tu se dym rzucić.
Wytwornica dymu uruchomiona.
Właśnie po to.
Omaha jest na strzał. O cholera.
Zasłona dymna ustawiona.
O cholera. O cholera, drogi panie.
Krytyczne uszkodzenie silnika.
Musimy koniecznie... A tylko jedne się udało wystrzelić. Niestety, zostaliśmy to sami na flance, nie było za bardzo opcji. Dziwne, że nic nie weszło z tych torped. Wydaje mi się, że mimo, że byłyby świecone, jednak rzuciłem je tak, że byłyby nie do uniknięcia. No trudno. Dobra, zapraszam do kolejnej bitwy. Ta nam nie wyszła, bo oczywiście, że nasz genialny krążownik, który w sumie powinien dostać report za swoje zachowanie, postanowił płynąć na drugą stronę mapy. Losowanie na ósemki, znowu bez lotni. 5 pancków, 3 krążki, 3 niszczki, podwodniak. Może przynajmniej będzie podtorpienie. Lepsza sytuacja. Nie, naprawdę mówię, że można się zastanowić nad tym przeładowaniem torped zamiast rozbicia. Szczególnie jak chcecie grać częściej tą jednostką. Ja ją gram bardzo rzadko, więc jak się trafi jeszcze lotnia przy okazji, to nie robi to aż takiego problemu.
Bitwa się rozpoczyna. Powodzenia i spokojnych wód.
Ale ponieważ nie mamy modułu na celność, mamy tylko dwa działa, no to po prostu siła ognia jest znikoma. Jakbyśmy <laughs> mogli trafić na Clemsona, to byśmy przegrali tą wymianę ogniową.
Jestem twoim dłużnikiem.
Wydaje mi się, że z Wicklessem też byśmy mogli przegrać.
Jestem zobowiązany.
Nawet z Samsonem, chyba z każdym niszczycielem w tej grze. No jedynie z Mutsuki moglibyśmy nie przegrać. Wydaje mi się, że Mutsuki to mógłby być jedyny okręt, który by tam przegrał wymianę artyleryjską. Ewentualnie Yumikaze jeszcze. No, okręt ogólnie ciekawy. Parę lat temu, jak wypożyczali czasami okręt na 2 dni za jakieś misje bojowe, to mi się wypadł z parę razy. No to była zawsze taka jednostka, bym powiedział, bardziej pod fart. Jak ktoś nie ogarniał gry, to potrafił ostro wyrwać torpedami, a jak przeciwnicy wiedzieli, jak grać, to się za wiele nie dało rady zrobić.
Oczywiście, że podwodniak jest po naszej stronie. Kaszalocik. Jest niszczyciel.
Dymu uruchomiona. Zasłona dymna ustawiona.
Dalej się posuwa.
Torpedy od bakburty.
Cholera.
Doładowanie silnika włączone. Torpedy przed nami.
To jest koniec. No tak jak mówię, ten niszczyciel się nie nadaje do zajmowania stref. Jeśli musi to robić, to to się zawsze źle kończy. Tak jak mówię, no nie ma sensu nim grać jako takim okrętem do częstej gry. Raczej od wielkiego dzwona dla zabawy. 5 pancków, 3 krążki, 4 niszczki. I tak mówię, nasze możliwości są bardzo ograniczone. Prawda, jakby mu zostawili, wiecie, dali te torpedy i zostawili te dwa działka z tyłu, to byłaby zupełnie inna historia. Jakbyśmy mieli 20 tysięcy hapsa, to też. Albo nie wiem, jeszcze przykład naprawkę.
Stanowiska bojowe.
Ale tak to po prostu sytuacja jest zła, bo na cokolwiek nie trafimy, to musimy się zadymić. Z kolei Farragut zwykły, no to to jest też beznadziejna jednostka. Więc szczerze wam powiem, że tu nie za bardzo są dobre opcje. Na Farragucie zawsze wiemy, że nic nie zrobimy. A na Monaghanie w tej wersji mamy szansę coś zrobić czasami. Mamy na to szansę. Głównie z przyczajki, jak ktoś wypłynie, się przypasoli, się nie spodziewa. No to tak, ale zwykle jeśli wam pierwsze torpedowanie nie wyjdzie, czy drugie, to możecie być pewni, że w całą bitwę nic nie zrobicie. Te działka to jest totalna ozdoba.
Równie dobrze mogliby je zdjąć i kolejne działa przeciwlotnicze tu dołożyć, bo nic to nie zmienia, że one tu są. Nic a nic. By co innego mieć 5 dział, a co innego mieć 2 działa. Chociaż teraz się tak zastanawiam i wydaje mi się, że Farragut ma 4 działa. A wydaje mi się, że kiedyś miał 5. Chyba że mnie znowu pamięć już coś zawodzi. A może ma 5, kurde, nie pamiętam.
Wykryto siły wroga.
W każdym razie kamo jest tu słabe. To jest problem. Ale w tym dymie to nie mamy sonaru. Lepszy byłby na przykład zamiast doładowania silnika sonar albo naprawka. I to by już zmieniło sytuację.
Doładowanie silnika włączone.
A tak to sytuacja jest taka, że
Wytwornica dymu uruchomiona.
T22 jak włączy sonar, to mamy przewalone.
Torpedy przed nami. Torpedy od dziobu. Zasłona dymna ustawiona. Alarm pożarowy! Wieża głównej baterii krytycznie uszkodzona. Torpedy przed nami!
Także jedynie spryt nas tu ratuje. Właśnie umiejętne wykorzystanie terenu.
Kapitanie, problem rozwiązany. Torpedy przed nami!
Tutaj Gede niestety obawiam się, że... A nie, nie ma. Próbowałbym go przytorpić. A nie ma sensu, jak widać. Ale tego pana już może być sens. Chociaż ten pan sądzę, że zmieni. Bardziej wolę Warspite'a. Bardziej większa szansa, że torpedy wejdą.
Załogi dział przeciwlotniczych w stanie podwyższonej gotowości.
A tu w ogóle możemy sobie dym z tego T22 pod podejście wykorzystać. Spajcik, pięknie. Mój drogi, pięknie po prostu. I tak się bawimy.
Wrogi pancernik zniszczony.
Teraz musimy tu uciec od Yudachi.
Załogi dział przeciwlotniczych w stanie gotowości. Doładowanie silnika wyłączone.
Ale obawiam się, że nie mamy gdzie uciekać, bo nie mamy też dymu. A tylko nas wezmą za cel, to jest po nas. Musiałbym tu zdążyć za wyspę uciec przed Yudachim.
W każdym innym wypadku jest po nas. I tak jest po nas, bo ci nas już wykrywają. Więc obawiam się, że nie ma szans, no tak jak mówię, nie ma szans ucieczki. Dobra, pokażę wam jeszcze może jedną bitwę. Może się trafi lotnia. A jak się nie trafi, to zakończymy na tym, że materiał nie był przydługawy, bo po prostu, no i tak nikomu nie będzie się chciało do końca go oglądać <laughs> potem. Dobra, nie ma lotni, to ja kończę nagrywanie. Dziękuję wam za dzisiaj. Widzimy się w następnym filmiku.